I am in the Forbidden Zone. nineteen thirty. I can see the shuttles coming and going from the upper platform. twenty oh three. I have succeeded in penetrating into the factory. twenty fifty. I'm exhausted. I must have swam almost two miles. twenty-one ten. I'm inside. That's it. I can see the black cases.
Apparently, they've trained a Reaper. The presence of this animal along with the Sigma rays are the proof of the presence. These are his last shots. Double H was our best reporter. He's done a lot for us. The governor is radically opposed to the Alpha. She's willing to help us if, on our side, we let the... If you find a door like this one, photograph it and send the picture to the governor. Her... We are counting on you, Jade. Be careful.
No, mamy pełną pomoc full online od pani gubernator, od tych wszystkich agentów. I ruszamy. Dowiedzieć się, co tak właściwie stało się w fabryce Nutripils.
Jade, you'll have to pick a code name to sign your articles with.
Shawnee.
Keep up the good work, sugar, and one day you just might come out of your shell.
No to teraz idę zapisać grę.
<laughs>
Mm, zapis gry. Dobra. I ruszamy do fabryki Nutripils. Tu mamy jeszcze jakiegoś pana.
Hey, Paige, you here to throw down a few?
Nie, nie chcemy pić. No, otrzymaliśmy jeszcze. Co my jeszcze otrzymaliśmy? Kartę miejską, tak. I teraz tamci strażnicy na dole będą mogli nas przepuścić. Czyli teraz zanim wybiorę się do tej fabryki, odwiedzę sobie sklep te, tej Ming Tsu. Czy tego Ming Tsu, nie wiem, czy to baba, czy facet. Dobra. A, zdjęcie sobie muszę zrobić.
The regular army doesn't have much say in the matter.
Ale to zaraz. Czy ja tu wcześniej byłem? Tak, tu mamy jakiś stragan. Można kupić perłę za trzy tysiące, tam inne rzeczy. Będę nic tu nie na razie kupował. Po prostu przejdę do baru. Do tego sklepu Ming Tsu. Pierwszy przed tutaj mamy właśnie... Najpierw z nim pogadam, a potem wszystko pokażę. Tutaj Ming Tsu, tak.
Account identification.
No i właśnie tu mamy te wszystkie.
Okay.
Tak, on nas teraz zabierze na zaplecze. No i to mamy M-dyski sieci Irys. Panujący.
Tak.
Perfect, you're signed up. Now you'll receive the live news flashes.
Od razu z, z, z klubu... Mm, od razu ta... Ojej, ja. No się nie mogę wysłowić. No.
Welcome. You will now receive live news flashes from the Iris Network.
Tak. Teraz będziemy otrzymywać wiadomości od Iris. Iris, nie wiem. No a tu mamy właśnie te różne wykrywacze. Tutaj mamy mega impulsator, tak, tak, bla, bla. Tutaj mamy te serca. Tutaj co my tu mamy? Wykrywacz zwierząt. Mamy aż, tu mamy perłę za cztery tysiące, tu mamy za trzy tysiące wykrywacz pereł. I super atak wzmocniony na naszego kija. Mm, ile mamy kasy? I teraz się zastanawiam, czy wziąć serca. Czy wykrywacz pereł, znowu jakaś wiadomość, Boże.
Hill is under fire from the Dom's meteors. The Alpha section.
Tak, kawa nam przeczytać artykuł numer pięćset dwanaście, nie mam na to czasu. Mm, nie kupuję serca, kupuję wykrywacz.
Okay.
No. Perły. Ojeju. Widzimy właśnie, to jest miasto. Jesteśmy w sklepie Minsu. Perła, jedną perłę nam właśnie wykryło <laughs> tutaj. Ale wykrywacz zwierząt też kupię, tani jest. Będę miał już z głowy. Dobra. Zapiszę tu jeszcze sobie grę. Przed wyprawą do fabryki. Hmm. Potem może pokażę te zapiski. Irys. Zależy mi na czasie, którego zbytnio nie mam. No tutaj mamy mapa, mapa, ja chcę mapkę. Gdzie jesteś, mapko? Dobra. Mamy czytniki, o właśnie, tu mamy perły, zwierzęta. No. Właśnie widzimy, że tu, jest, tu możemy dostać bardzo dużo pereł. Ale... O Boże, co ja zrobiłem?
Not me, Flag Nabbit.
Nie wiedziałem, że mi zabierze życie. Dobra, i tak sobie utopię. No, potrzebujemy klucza w kształcie tej gwiazdy, którego nie mamy. Tutaj też potrzebujemy klucza, którego również nie mamy. Teraz sobie przejdę obok was, ludzi, ludziska. Idę do tej śmiesznej fabryki. A, właśnie. Chcę wziąć jeszcze te od ciebie, mój drogi człowieczku.
Account identification. Okay.
Chcę wziąć od ciebie... Tak, tak. Tak, chcę wziąć przewodnik hyliański. Ostatnio mówiłem, że się nie opłaca go brać, ale jednak są w nim różne wskazówki.
Okay, you're a member now.
Dopiero się teraz skapnąłem.
Które mogą mi czasem pomóc. No, no to co? Do fabryki. Tak, potem mam zamiar, jak ukończę fabrykę, czy te całe, wszystkie misje z fabryką, to zrobię sobie te dwa wyścigi.
That the way towards the hovercraft races?
Ale tak.
Yep, we can go if you wanna. We can make us some big money.
A, dobra. Żeby dostać się do fabryki, musimy wrócić się do garażu Mamago. Kupić sobie tą taką strzelbę do poduszkowca, bo droga do fabryki jest strzeżona przez takie... Zresztą zaraz zobaczymy.
Ha ha! Come in, my friends.
Dobra, dokuj.
Welcome. You're dead.
No. Musimy kupić działko. Mamy ty... O nie. Nie wierzę. Nie mam perły. Nie wierzę. Nie, to jest jakaś pomyłka. Co ja teraz zrobię? No nie wierzę, muszę teraz wrócić do sklepu. Dobra, wracam się do miasta.
See ya next time at Mama Go.
Super, a mogłem... A... No nie wierzę. Muszę teraz wrócić tam na tą dzielnicę pieszo. No. Kanał główny. Przepraszam za takie utrudnienia, znaczy komplikacje. Nie wiem, czy jest dobra droga. Ale nie wiedziałem, że mam tylko cztery perły. Muszę kupić u tej laski, co miała ten targ. Czy stoisko rozłożone. Perły i znowu tracę dużo pieniędzy. Co za skąpstwo. Dobra, cześć, nie mam czasu, nie będę z tą gadał.
Account identification. Okay.
Ja chcę mi tu... Mm, chcę tą perłę. Kupiłaś tą perłę, bo chcę ustawić jeszcze ten. Ojej ja. No bierz to. Sorry was ludzie, ale dostałem właśnie S M S a. Dobra. Mam tą perłę, mam. No, a teraz możemy w końcu... Ile mam pieniędzy? O, dobra, starczy. Idę teraz kupić to działko. No i do fabryki. Płyń.
No nie mam czasu, szybko. Gdzie jest ten głupi sklep? O.
When Mama won't go, better call Mama go.
Mm, mm.
Hey, Jed, where you been hiding?
No. Mamy to kupię działko.
Nice.
Ja od razu w razie czego zobaczę. Tak, piętnaście pereł. Musimy... Będę już wiedział, ile trzeba zbierać, żebym potem znowu nie, się nie wracał. Dobra, co ja tu jeszcze chciałem?
Account identification. Okay. Astarkos restores one heart of your energy.
Dobra. Zapiszę tu grę. No i w końcu do tej fabryki, no. Zapis gry. Sklep, oczywiście, tak. Jeszcze muszę potem zakupić serce jedno i dać Page'owi.
Later, my friends.
Z tymi dwoma sercami to nie wiem, czy on w tej fabryce wytrwa. No nie wierzę. Znowu nas atakują, no nie. To na szczęście nie jest boss, tylko atak meteorytu, tak. Musimy unikać. Aha. O.
You are entering a hazardous zone.
Ojej, jaj, jaj, jaj.
For your safety, please leave the area.
Nie o to mi chodzi.
Thank you for your cooperation.
Tak, chodzimy w powietrzu, wojna się dzieje. No, to jest droga do fabryki. Strzegą ją takie właśnie.